Witam, z tej strony Manaick, wracamy do Carmageddona, czyli szaleństwa posoki na maskach samochodów. Jeszcze w dzisiejszym dniu, jeszcze dzisiejszy odcinek będzie w starej formie, czyli wyścig, klikamy wyścig. Od przyszłego tygodnia pojawi się już trochę przyspieszona wersja, trochę przeskoczymy wyścigów, trochę przeskoczymy tych miejsc. Myślę, że wejdziemy w przyszłym tygodniu do top 50, może top 40, jeżeli chodzi o miejsce. Na obecną chwilę jesteśmy na top 72, czyli top 72, potem dwa wyścigi, czy trzy i top 69 i na tym skończymy dzisiejszy odcinek, ale to jak zawsze przed nami. Autoobsługa, zaczynamy kolejny wyścig. Mam nadzieję, że dalej to Wam się będzie podobało. Mam nadzieję, że ta czysta rozwałka dla samej rozwałki, bez zupełnie sensu, jest czymś, co naprawdę przynosi Wam radość, bo mi na pewno. Krew na asfalcie to jest to, co poprawia dzień. Ojej, jak ja nie lubię tej śmieciarki. Aj, no trudno, będziemy musieli trochę z nią powalczyć.
4, 3, 2, 1.
Dobra, dajmy mi trochę head startu. I teraz rozpędzimy się. A, mogliśmy już tutaj w niego walnąć. Ale pójdziemy na mecha czy skama, czy kto to tam jest. Ło, ale poleciliśmy. Aj, miałem nadzieję, że chociaż go przybijemy. No nie, na dachu nie będziemy lądować. Miałem nadzieję, że go przybijemy. Mamusiu. Mama! I just killed a man. Czy jakoś tak to szło? For you. Tak, fajna. Nie wiem, czy widzieliście, fajna była przeróbka właśnie. Znaczy przeróbka, obrazek związany z tą piosenką na Dzień Matki. Gdzie właśnie był ten tekst Mama, I just killed a man. Po czym for you, o, już jeden nie żyje, ale świństwo. Po czym właśnie podpisek for you i trup przed stojącą mamusią w krwi leżący. Słodki, nie? Scarlett się zabija. Dobra, gdzie są przeciwnicy? Aha, tutaj gdzieś widziałem, że leci, lecz nie wiedziałem gdzie. A tutaj jest mech. Mech czy skam? Ciągle ich mylę. Noż ty. Daj się walnąć, aż... No patrzcie, co za złośliwość. Pies ogrodnika sam nie przywali, a innym nie da. No dobra, wiem, to może nie do końca tutaj syndrom psa ogrodnika wychodził. Zdążymy? Jeszcze jeden jest... Kurczę, obaj przylecieli nade mną. No co za... O, strąciliśmy latarnię, czyżby? Chyba tak. Chyba udało nam się strącić. Ta leży. Już mamy trochę mocniejsze uderzenie. A przy okazji, że uderzyliśmy na samą górę.
Tak, lecimy i sobie szorujemy. Kurde, no. Aś ty! Przed nami oczywiście nikogo nie ma. To trzeba szybko zawrócić i spudłowaliśmy. Przejechał koło nas, ale w ciebie już nie spudujemy. No idealnie. No, jeszcze trochę ci poprawimy facjatę. Gdzieś oni tu przed nami będą. Jest, idealnie. Skam rozbity, czyli tamten to był mech. A nie, to ten był skam. To o nim mówiliśmy. My, król. No, kurczę, miałem nadzieję, że tu jeszcze będzie stać. Trochę się przeliczyłem. Boom. Pięknie. Tam zostali z tyłu. Mam nadzieję, że tym... No. Jest! Już się bałem, że w niego spudujemy. Wracamy, wracamy. No ja nie wiem, czy ktoś tam nas walnął? A, ty. Ło! Tak. Normalnie prawie jakby letnicy się zachowaliśmy. Uda nam się wcelować w niego? Bum, udało się i nawet mocno dostał. To znaczy jak na niego mocno dostał. Już pudło. Jednak to jest problem z tym wymienianiem się między mapą a kamerą. Dość łatwo wtedy przeciwnika ominąć. Dość łatwo go nie zauważyć. A oni też nie są mistrzami w celowaniu. Pięknie, 30 sekund. To może tym razem nam pójdzie łatwiej niszczenie go niż poprzednio. No, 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 no. Pięknie, patrzcie, już leży. To został nam tylko świderek tym razem. O, świderek najtwardszy. To nowość, ostatnio dość szybko go niszczę. Ale to może dlatego, że jestem tendencyjny i się na niego upieram. Świderek.
Smyrać się po bokach chcesz? Prawie. Miałem nadzieję, że to już będzie koniec. Tak ładnie stał. No gdyby to był w lato, to już by na pewno był koniec. A, jest. Idealnie. Czyli zabiliśmy świderka. Pokonaliśmy wszystkich przeciwników. Następny wyścig przed nami, ale ten następny wyścig, jak zapewne zdajecie sobie sprawę, odbędzie się już trochę na innych zasadach. Mianowicie będą tu kilkamy. Przez najbliższe dwa albo trzy wyścigi, nie dwa, powinno być dwa, jeżeli nic nie zepsułem, to będą dwa. Będziecie widzieć tylko samą kwintesencję umierania potworów z blachy. Także widzimy się przy kilkamach, a potem na miejscu 69 i tamtejszym wyścigu. Do zobaczenia.
To boli! To boli! To boli! Koniec wyścigu! Sukinsyn! To boli! To boli! Koniec wyścigu!
Tak więc wracamy. Wracamy do już ścigania się, już nie samo zabijania, ale też pomiędzy tym jakieś poślizgi, zakręty, hamulec, gaz. Zobaczymy, czy w międzyczasie czegoś nie odkryliśmy, chociaż szczerze mówiąc wątpię. No tak jak mi się wydawało. Może coś w warsztacie uda się poprawić, ale chyba mamy za mało kasy, chociaż... Ile musimy tu... A możemy. Zakup. Dobra. Poprawiliśmy. No. To jedziemy pod słońce? Jakoś tak. Coś tam ze słońcem było w każdym razie. Nie zwróciłem uwagi. Ale kto by się przejmował takimi głupotami? A z kim my tu jedziemy? A, nikt nowy.
Drugi wyścig z rzędu, kiedy Vlada widzę, ostatnio jakoś go rzadziej widywałem.
4, 3, 2,
Jeszcze może pomyślał, że się za nim stęskniłem. Czyli jedziemy sobie w hawajskich klimatach. Tak, już pierwszy fail. Walniemy go? Walniemy go i to ładnie walniemy.
To boli!
Tak. No ty, ale nas Vlad teraz poprzepychał tym swoim noskiem. Ale skoro już jesteście tak tam ustawieni. Wow, wow, wow. Aż gra nie wytrzymała. Tak walnąłem. No. Teraz to ja nie wytrzymałem, tak zlamiłem. Trzeba się trochę rozpędzić, a przy okazji wykorzystamy tam... Kto jest? Iwan. Tak, Iwanku, dostaniesz po tyłku. No, kurde, się uparli. Dajcie mi ruszyć. No patrzcie, co za świństwo. Nie, nie ruszę. No, <laughs> jak nie jeden, to drugi. No i... A tam. No to mnie cofnęło, no to niech ich. Przynajmniej jestem na drodze płaskiej. Tak. I znowu, no kurde. Aż wy no. Ale co za złośliwe kanalie. A i oczywiście. No patrzcie. Kurde, zero możliwości ruszenia nawet. Rozpędzenia się, bo zaraz są obok. Normalnie jak rasowi obrońcy. Dobra, przynajmniej w ciebie udało mi się walnąć. I to dość mocno. Grim. Do piachu.
To boli!
O, mech też do piachu. No to pięknie, normalnie. Double kill. Będzie triple? Jest triple kill. Oj, coś mi się wydaje, że ten wyścig może się dość szybko skończyć, jak tak dalej pójdzie.
Trzech przeciwników. No kurde, akurat prosto w niego. Trzech cię przeciwników zabitych w ciągu... No i przejechał. Aaaa! Trzech przeciwników zabitych w ciągu kilku sekund, a teraz będę znowu się męczył już w tym, żeby w ogóle na nich wyprostować. Ale zderzenie czołowe. Iwan, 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 Iwan! O, już został tylko ten elektryczny wozik. Jak on się nazywa? Będziemy musieli zwrócić uwagę, zabijając go. Aha, myślałem, że niebieskie to on, a to było zbyt niebieskie. Znaczy zbyt ciemno niebieskie. On jest bardziej błękitno oki. No. Aj, przyznam wam, że to ścinanie miejscami bardzo przeszkadza przy jeżdżeniu. No właśnie. Dobra ścinka, jeden skręt. Jeden skręt zaskoczy, ale już... O. Kurczę, myślałem, że już go zabijemy. Myślałem, że już jest nasz. A tu widzę, jeszcze nie.
Punkt kontrolny.
Może tutaj to nie był jednak dobry pomysł, pojechanie. No kurde, wiedziałem, że to się tak skończy. Gdzie on tam nam zwiał? No. Patrzcie, zjazd, lekkie odbicie, lekka kontra, gdzieś tam hamulec nie wejdzie i już się jedzie obok niego. Aj, nie, bo tam chyba skaczesz. Jeszcze żyje. No ja nie mogę. I jak my już go przecież skatowaliśmy. A on jeszcze żyje. No i mówcie, że spadł. Błagam was, nie mówcie, że spadł. No nie spadł. Ale i tak z niego spudowaliśmy. O, Carmageddon. Znaczy się ten, Eagle. Reklama Eagle'a.
Koniec wyścigu.
Jest, jest. Stella. Jeżeli dobrze widzę. Tak, Stella. Tak, a tam jest nas samochodzik. Na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu też wam będzie się podobał, kiedy trochę przyspieszymy tą formułę wyścigów. Podobał się odcinek? Łapka w górę. Nie podobał się? Łapka w dół. Takie wasze prawo, ale zawsze poprzyjcie to komentarzem, co zmienić, co zmodyfikować. Chcecie zobaczyć poprzednie odcinki? Chcecie być na bieżąco? Mój kanał i subskrypcja to jest coś, co zostało właśnie do tego celu zrobione. Ode mnie na dzisiaj tyle. See ya all.